Pobudka i może być budzilla. I akurat na budzillę i pranki ding dong.
Ding dong.
Na pranki o poranku trafiliście właśnie teraz, 9 minut przed 8 w RMF MAXX. Dzisiaj z nami wkręca Daniel.
Kogo wkręcamy dla ciebie?
Moją żonę Kamilę.
Idealnie.
Co tam u niej słychać?
Nic, bardzo się przejmuję tą elektronicznym dziennikiem i tą szkołą. Już nie daję córce spokoju.
No. Jak każdy, jak każdy. Jak uczy się...
Ale ona już przesadza z córką.
W której klasie córa?
Siódma.
Siódma klasa. O, to już nie ma żartów. Pedagogiem szkolnym jeszcze w Budzilli nie byłem, <laughs> także będzie mój pierwszy raz.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani, witam serdecznie. Moje nazwisko Piotr Bąk, ja jestem pedagogiem szkolnym w szkole numer 33. Witam, w sprawie Samanty telefonujemy.
Tak?
To jest dobre dziecko, to jest cudowna dziewczyna, ale pani wie, że siódma klasa to już nie są żarty, to nie są przelewki. To nie są przelewki.
Tak, wiem.
Pani Kamilo, chodzi o to zdalne nauczanie.
Mhm.
Wczoraj pani razem z córką przygotowywała polski, prawda?
Pomagałam jej w niektórych tych, tak.
Tak. Jak może pani procentowo określić swój udział w pracy dziecka?
Mhm. 70%, 30% moje, tak jakoś.
30. To ciągle jest za dużo. Wie pani? Idealnie byłoby tak 95 do 5. Do tego dążymy.
Mhm.
Dobrze. To jest pierwsza wiadomość, którą chciałem pani przekazać. Ta druga wiadomość to przede wszystkim będą przeprosiny. Przyznaję, przypadkowo córka nie wyłączyła kamerki w komputerze. Wie pani? I my prześledziliśmy proces pedagogiczny w pani wykonaniu.
Mhm. Mhm.
Mówiąc dziecku, no jak tego nie rozumiesz? Jak możesz tego nie wiedzieć? Niestety nie osiągniemy sukcesu wychowawczego.
To jak możemy jej pomóc? Bo ja nie wiem.
Proszę.
Skoro mamy nie pomagać, a pan mówi, że tutaj mamy nie mówić, jak tego nie rozumiesz, to ja nie rozumiem, jak jej mogę w takim bądź razie pomóc.
Wie pani co? Najprościej będzie, wie pani, powołać się na taką ideę wspólnoty niewiedzy.
Mhm.
Powiedzieć na przykład, ja też tego Samanta nie rozumiem.
Dobrze.
Także to może od dzisiaj, dobrze? Będzie pani dzisiaj z dzieckiem próbować?
Proszę pana, wie pan co, no z tym polskim to ja jej pomogłam, no bo tak, no bo trochę jej pomogłam, nie ma co oszukiwać, ale tak to ona robi sama zadania.
Mhm. Rozumiem. A od matematyki mają państwo w domu jakiegoś eksperta?
Wszystkie. Znaczy, no mąż się zna, nie?
O, dobrze, to jemu też proszę przekazać.
Nie na wszystkim, bo wie pan, kiedy my chodziliśmy <laughs> do szkoły, niektóre rzeczy musi sobie dużo przypominać.
No, pewnie. Poza tym umówmy się, akurat do niego najbardziej pasuje.
A
No jak możesz tego nie wiedzieć, prawda?
no właśnie, <laughs> no, on tak no właśnie mówi często.
No właśnie. Właśnie. Ja mam jeszcze pytanie. Ten obraz, który wisi za Samantą, jak ona sobie włączyła kamerkę, to to jest oryginał, czy to jest reprodukcja?
Który obraz?
No tam za plecami dziecka.
Ten, jak to się nazywa? To tam nie ma żadnego obrazu, tylko jest komoda i tam zabawki na komodzie leżą.
Ach, przepraszam, to u Angeliki jest w takim razie te słoneczniki Van Gogha. No nic, ekspert od matematyki jest z nami na linii. Halo, halo.
Halo?
Halo? Halo?
Dzień dobry.
To głos pana profesora brzmi znajomo, <laughs> prawda?
Dzień dobry.
Panie profesorze, proszę wyjaśnić teraz szybciutko żonie, co się dzieje w ogóle tutaj.
Pobudka, Godzilla, RMF MAXX.
W trzech żołnierskich słowach.
Ojejku, dzień dobry.
Dzień dobry, Kamilko, to radio RMF MAXX. Bardzo cieszymy się, że postanowiłaś skonsultować z nami proces wychowawczy. I
No, siódma klasa to już nie są żarty, no.
tak jak już wspominaliśmy, także na zlecenie Daniela jesteśmy u ciebie w telefonie. To tylko po to, żeby życzyć ci miłego dnia i powiedzieć tak, trzymaj kochana, jesteś dzielna, ucz się z tą córką, wyprowadzisz ją jeszcze na prostą, bo na męża już za późno.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.